Błądzimy.
O, <laughs> zna pan miasto lepiej niż ja. Na pewno.
To na pewno.
Marcin Bazylak, prezydent Dąbrowy Górniczej z nami na miejskim parkingu na razie. Wcześniej pan robotę zaczyna. 7:50, niespełna.
Ja powiem tak, ja zaczynam tak gdzieś w okolicach 6, bo wtedy wstaję, włączam komputer i już mam przegląd tego, co się dzieje.
I co się dzieje?
Co się dzieje?
Dziś?
A w mieście, oprócz pięknej pogody, no mam nadzieję, że dużo nastawionych pozytywnie do życia mieszkańców, bo chciałbym, żeby tak codziennie wyglądało miasto.
No.
No a co się dzieje? No to pojedźmy, zobaczmy też poza wirtualnym światem.
Wie pan, jeżdżę po tym mieście trochę z duszą na ramieniu, bo muszę panu powiedzieć, że coś jak w Warszawie. Pan tu ma dwupasmowe ulice przez centrum miasta.
No tak, no bo jak budowano Hutę Katowice, duże zakłady pracy, to najważniejsza była przepustowość, czyli żeby wszyscy dotarli do tych zakładów pracy, bo Dąbrowa przez lata była sypialnią, miastem, które miało takie funkcje, że przy dużym zakładzie pracy miały powstać bloki mieszkalne, sypialnie, w których mieszkańcy mieszkali, żeby mieć blisko do pracy. I dlatego tak było wszystko zaprojektowane w mieście, które no, ład urbanistyczny to jest duże wyzwanie w tym mieście.
Dużo zieleni, przepustowość nawet na wyrost.
Zdecydowanie.
Fabryka pełna życia, to jest takie centrum, którego by się Berlin nie powstydził pewnie, a pan na pewno się wstydzić nie może.
Tak. No,
Latem pogoria. No tylko żyć, co pan tu chce zmieniać?
znaczy dużo musimy, mamy dużo wyzwań, bo jednak jest taka kwestia, że Dąbrowa Górnicza to była osada górnicza, wokół były mniejsze miejscowości.
No, Górnicza od dawna już nie jest.
Górnicza od dawna nie jest, chociaż mamy jeszcze jedną kopalnię, ale nie węglową.
Pan podpowie, w prawo czy w lewo?
A pojedźmy w prawo, pojedźmy w stronę Będzina, możemy przejechać przez Śródmieście Centrum. Natomiast Dąbrowa jest miastem, które ma wiele wyzwań, bo między innymi właśnie takie wyzwanie, którym chcemy zapewnić ludziom, młodym ludziom, miejsce do życia. I zdajemy sobie sprawę, że mamy Pogorię, ale już też pełna świadomość tego, że trzeba dbać o te zbiorniki, bo to jest przestrzeń, to jest mieszkanie, wiadomo, chociaż wcale nie musi być na stałe, może być na wynajem.
Ale miejsce do życia to jest co? To jest mieszkanie czy to jest wypoczynek? Co to jest?
To jest dobra oferta pracy, najlepiej w różnych sektorach, do tego, żeby każdy mógł znaleźć dla siebie ofertę, ale też dobra jakość usług miejskich, publicznych, czyli dostęp do takich funkcji w miastach, jakim jest edukacja, służba zdrowia, która, no tu trzeba akurat przyznać, że oświata i służba zdrowia w dużej części nie jest unormowana relacja rząd-samorząd,
Trochę się o tym słyszy, zwłaszcza o edukacji.
bo podmiotowość w służbie zdrowia samorządu jest naprawdę no, bardzo taka wątpliwa, umiarkowana, ale też my stawiamy mocno na obywatelskość, dlatego że uważamy, że podmiotowość samych mieszkańców, czyli to, żeby się czuli obywatelami, że to jest ich miasto, jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o wybór miejsca do życia.
Umiarkowana. No model budżetu obywatelskiego macie tu szczególny w skali kraju chyba.
Szczególny, no, pracujemy nad tym, budżet partycypacyjny to jest budżet, który jest narzędziem, który ma przygotować miasto do decentralizacji. Dlatego, że tutaj też wydaje mi się, że to może być ciekawa rzecz. Ja jestem strasznie zwolennikiem decentralizowania, ponieważ uważam, że właśnie oddolne inicjatywy albo działania, które są podejmowane przez ludzi, którzy wykonują tę pracę, one są jak najbardziej takie skuteczne i one trafiają w te potrzeby. To jest taki dobry przykład, że samorządy w Polsce poprzez to, że praca samorządowców, ludzi, którzy pracują, czy radnych, czy mieszkańców, jest szybko weryfikowana.
Mhm.
Dlatego, że te projekty są szybko zderzane z rzeczywistością. Jest feedback i od razu wiemy, czy mieszkańcy to czują, wiedzą, akceptują, czy uważają, że to jest zły kierunek.
Czy się spodobało?
I w mieście, które ma 188 km², bo jedziemy drogą i możemy sobie wybrać jeden z 400 km dróg, które pojedziemy.
Chyba siódme w państwie miasto w ogóle.
No tak, w pierwszej dziesiątce się mieścimy pod względem powierzchni, ale gęstość zaludnienia to wiadomo, coś kosztem czegoś, ponad 100-tysięczne miasto, to się to wszystko rozkłada.
Pan mówi dokąd?
Idziemy w prawo, bo to jedziemy wzdłuż linii tramwajowej, czyli właśnie taka oś miasta, którą będziemy teraz zmieniać.
Prawo, okej. Panie prezydencie, to jest maniera taka dość popularna, zapytać prezydenta, co by zrobił, gdyby mógł to miasto zbudować od nowa, ale to jest niemożliwe. Natomiast gdyby panu, no nie całkiem, jak mi się wydaje, ale gdyby panu dano taką szansę, to co by pan w tym mieście, albo inaczej, czego by tu na pewno nie było, bo tak pana wkurza?
Budujemy od nowa. Na pewno nie byłoby takich podziałów, jak są, bo mam wrażenie, że
Ale społecznych?
tak, dlatego że mam wrażenie, że w procesie łączenia, budowania miasta, bo w takich klasycznych przypadkach, jak się buduje miasto, to buduje się miasto od centrum, od jakichś funkcji, usług. Natomiast my tutaj zaczęliśmy budować miasto od to, że zaczęły się łączyć wszystkie okolice wokół czegoś, a tu ta budowa to była zawsze wokół zakładów pracy, czyli to było w ogóle inna funkcja i to spowodowało, że mieszkańcy byli też, ja tak się zastanawiam, to był zawsze ten podział, że ci, którzy byli, ci przyjezdni, którzy przyjechali tu do pracy, bo proszę pamiętać, że 50 tysięcy mieszkańców Dąbrowy tu przybyło, bo Dąbrowa w latach
Wokół czegoś. Mhm.
Po wojnie, po II wojnie światowej, to było 40 parę tysięcy mieszkańców, a w takim najwyższym szczycie w latach 80., jak już była Huta Katowice, Koksownia Przyjaźń, na wprost pojedziemy, było 150 tysięcy mieszkańców.
Mhm.
Część z nich to jest efekt przyłączenia, czyli takiej reformy administracyjnej, a pozostała część to jest ludzie, którzy napłynęli tu z całej Polski. I wtedy już też był taki dysonans, już my jesteśmy, my tu zawsze byliśmy, no jak ktoś do nas przyjechał. Później zaczęły się takie podziały dotyczące też miejsca zamieszkania. No, niektórzy, którzy mieszkają na terenach zielonych, bardziej wolę określać mniej zurbanizowanych, mówią, tam jest Śródmieście, tu my jesteśmy tereny zielone, tak, to gdzieś. I uważam, że to gdzieś pracuje, niepotrzebnie, bo uważam,
A kiedy pan mówi, że buduje pan miasto na nowo, to o czym pan myśli?
myślę o tym, że chcemy właśnie takim, chcemy połączyć ludzi, chcemy, żeby miasto żyło i wykorzystało, i każdy mógł skorzystać z jego potencjałów, czyli te zbiorniki wodne, Pałac Kultury, przestrzeń publiczna w centrum, ale też mnóstwo atrakcyjnych miejsc w miejscach mniej zurbanizowanych, możemy na wprost, powinno być dostępne dla mieszkańców, bo ja wielokrotnie rozmawiam, jak dla zmotoryzowanych tak, jak jedziemy samochodem, dostaniemy się wszędzie fajnie, perfekcyjnie, o czas.
A nie są? Czy chce pan im tam po prostu podprowadzić linię komunikacji miejskiej?
Tak, chcę, żeby mieli dobre połączenia, żeby mogli się przesiadać z autobusu na tramwaj, z autobusu na autobus, tak żeby się w ogóle też.
Centra przesiadkowe. Katowice mają kiepskie doświadczenia z nimi, bo pandemia trochę nabroiła. Ludzie bardziej wierzyli wtedy na pewno w własne samochody. Jak to u pana wygląda?
No u nas też w większości podróżują w kapsułach i to nawet do tego stopnia, że są w stanie zawozić dzieci do szkół, podwozić, chociaż uważam, że w wielu przypadkach bezpiecznie mogłyby tam dotrzeć same albo znaczy w Dąbrowie już się przyjęły, bo te centra powstały, zanim zaczęliśmy je budować.
Ale wierzy pan w centra przesiadkowe? Przyjmą się.
Dlatego, że jakbyśmy zmienili za chwilę na lewy pas, to wtedy będziemy mogli zawrócić, bo tu już się kończy ta Dąbrowa.
Mhm.
Mamy granicę z Będzinem.
Ups, pan się zdenerwował.
I tak bywa. Natomiast one powstały dlatego, że ludzie zaczęli parkować samochody, wsiadać w pociąg i jechać w różne części regionu. Tutaj, jakbyśmy w lewo.
Mhm.
I to oprócz tego, że wykonaliśmy studium komunikacyjne, czyli opracowany dokument przez ekspertów, to też przy Fabryce Pełnej Życia, czyli przy tym naszym projekcie Przestrzeni w Centrum, Przeprowadziliśmy mnóstwo badań, mnóstwo rozmów z mieszkańcami na temat w ogóle poruszania się, na temat całego obszaru centrum. Także to, co robimy, to wiemy, dlaczego to robimy i wiemy też po co.
Rok temu, to był pierwszy kwartał na pewno, mówił pan, że pandemia zabrała panu około 20 milionów złotych z tych inwestycyjnych planów.
Mhm.
Tylko że pandemia się rozpędzała wtedy dopiero. Ona zabrała się za nas tak na serio jesienią i wiosną już tego roku. To jaki teraz jest bilans?
Straty są o wiele większe, natomiast też nie ma co ukryć, że Dąbrowa przez lata przygotowała duże tereny inwestycyjne i wydatki majątkowe to jest ponad 30 milionów złotych, które straciliśmy jako bilans. Natomiast też wpłynęły środki do budżetu miasta z tytułu sprzedaży ziem, dlatego że teren Tucznawy to jest strefa w dzielnicy, to jest strefa inwestycyjna, gdzie zainwestował SK, budując największe obecnie, będzie budować, w trakcie budowy jest największej swojej fabryki na świecie separatorów do baterii. Dzisiaj wkopujemy kamień węgielny pod budowę fabryki opakowań. To jest też koncern, który zainwestował w Dąbrowie, także to nas poratowało. Natomiast to nie zmienia faktu, że sytuacja czy takie odbicie po-covidowe, no cały czas monitorujemy wskaźniki, przyglądamy się.
Mówił pan wtedy, że <clears throat> a zaczynało się lato, że musi pan ograniczać taką ofertę kulturalno-rozrywkową dla mieszkańców, zwłaszcza jeśli chodzi o imprezy masowe, które, nie ukrywajmy, integrują mieszkańców najlepiej. A jak to wygląda na początku tego lata?
W zeszłym roku było wiele znaków zapytania i wiele też kwestii dotyczących samej epidemii. Uważam, że jesteśmy o wiele bogatsi w doświadczenia i wszyscy jako społeczność cała, nie tylko w Dąbrowie, w Polsce, ale w ogóle na świecie. Natomiast w tym roku zadbaliśmy, uważam, że bardzo dobrze o ofertę, dlatego że będzie mnóstwo wydarzeń takich wycelowanych do poszczególnych grup, ale będą mniejsze i w różnych miejscach. Także oferta akcji na lato, wydarzeniowa, to są po prostu, no, można powiedzieć tak, zamiast dużych koncertów robimy wiele, wiele mniejszych w różnych miejscach i wydaje mi się, że oferta przyjmie się od mieszkańców.
Mniejsze.
Zapraszam zresztą bardzo takie, zaczęliśmy od fabryki, dlatego że w fabryce, tak jak zwykle, w fabryce centrum, Fabryka Pełna Życia to jest takie 4 hektary, które znajdują się pomiędzy Pałacem Kultury Zagłębia, budowanym centrum przesiadkowym, Akademią WSB, a Centrum Handlowe Pogoria i na tej przestrzeni centralnej w mieście, tutaj będziemy się w lewo kierować, na tej przestrzeni centralnej w mieście tworzymy nową przestrzeń publiczną i właśnie tam ożywialiśmy taki powrót po covidzie organizowaliśmy tam Mnóstwo ludzi.
Fabryka Pełna Życia, dodajmy, to jest nazwa własna dla tych, którzy nie tu mieszkają. Po covidzie?
Ja jestem naprawdę pod dużym wrażeniem tego, że ten projekt broni się właśnie mieszkańcami i to pełne życia miejsce jest pełne życia autentycznie.
A jak miastu idzie z Fabryką Pełną Życia, bo to jest ciągle pańska skarbonka?
Ja powiem to, co zawsze powtarzam, co wiele osób nie może do końca zrozumieć, że to jest projekt, o którym wiem, że marzą mieszkańcy Dąbrowy, bo oczekują na taką przestrzeń. Natomiast nie jest to projekt, w którym montażu finansowym miasto będzie głównym liderem. My będziemy i jesteśmy animatorem, koordynatorem, natomiast został ukształtowany plan zagospodarowania przestrzennego. Poszukujemy aktywnie i no nie chcę teraz mówić, jak bardzo są zaawansowane, bo wkrótce się wszyscy o tym dowiemy, inwestorów, którzy wypełnią tą przestrzeń właśnie biurowcami, mieszkaniami, ale ofertą taką jak browar, bo prowadzimy cały czas takie rozmowy, zachęcamy i taki jest nasz cel. Poza tym też w nowym rozdaniu środków unijnych mamy doskonale przygotowany projekt do tego, żeby aplikować na tą część publiczną, bo zielony rynek, przestrzeń, która jest wspólna, będzie ze środków publicznych realizowana, natomiast wszystkie inwestycje, które są do skomercjalizowania, będą w partnerstwie publiczno-prywatnym bądź w ofercie wręcz, w której prywatni inwestorzy zainwestują. Ale miejscowy plan, panie redaktorze, który radni Rady Miejskiej w Dąbrowie przyjęli w maju, gwarantuje nam to, że tam nie powstanie coś, czego nie wydyskutowaliśmy z mieszkańcami, czyli w miejsce w miejsce właśnie browaru nie powstanie żaden supermarket.
Pan wtedy, kiedy powstawała ta koncepcja, obiecywał, że to miasto zadba o to, aby mieszkańcy mieli tam jak dojechać, mieli gdzie zaparkować.
Tak.
Ta logistyka jest po pańskiej stronie. Jak idzie?
No, trwają prace przy centrum przesiadkowym w centrum miasta, czyli całej tej drodze alternatywnej właśnie do tego odcinka od Będzina, którym jechaliśmy. Budowa tuneli, tuneli pieszo-rowerowych, przejść podziemnych, przebudowa peronów, dobudowa torów oraz teraz też PKP zacznie budowę w ogóle całego budynku dworcowego, a my jeszcze teraz też będziemy budować parkingi z jednej i z drugiej strony. W Gołonogu zaczną się prace jesienią. Na najbliższej sesji będzie, bo to jest ta część kolejowo-autobusowa. Natomiast część, którą teraz jedziemy, bo ta cała oś, po której teraz się poruszamy, ona w ciągu 2 lat zostanie przebudowana, bo to będą drogi, znaczy będą dalej 3 pasy, ale w wielu miejscach po prostu to będą węższe pasy, żeby ta prędkość, którą rozwijają samochody, była o wiele mniejsza. Będą zintegrowane przystanki tramwajowe, Część przejść będzie wyniesionych, tam przeważnie gdzie są światła, powstaną ronda, część przejść podziemnych zostanie zlikwidowanych, zostaną zlikwidowane kładki. No i mało kto pamięta, bo my już o tym mówiliśmy 4 lata temu, kiedy rozmawiałem z mieszkańcami, pytaliśmy się o barierach, o przeszkodach oraz też jak wyhamować ruch, bo na przykład tutaj wjeżdżamy w duże osiedla, będzie rondo, które wyhamuje ruch, ale zachowamy przejścia górą, po to, żeby mieszkańcy w sposób naturalny się mogli tak poruszać.
I bezpiecznie.
I bezpiecznie. Znikną ohydne latarnie, te obskubane, takie właśnie, które całkowicie zostaną zlikwidowane, w miejsce pojawią się nowoczesne, wystylizowane, ale takie, które służą już jak pod trakcję tramwajową, to tylko pod to, a nie pod inne funkcje.
No, te?
No i przejścia podziemne wiele zyska taką funkcję, że będzie można wjechać tam rowerem, przejechać na drugą stronę, tak samo jak i wózkiem, bez żadnych wind, tylko pochylnie. I ten projekt, jeżeli radni zatwierdzą montaż finansowy, który przedstawimy na najbliższej sesji, no to wtedy z tramwajami śląskim przechodzimy do realizacji. Także to jest odcinek 8 km i droga rowerowa, czyli od Dąbrowy do Będzina droga rowerowa, montaż finansowy, bo tramwaje śląskie pozyskały pieniądze zewnętrzne.
Ile trzeba kadencji na to?
Jedno.
Starczy? 5 lat?
Tak, dlatego że to jest projekt, który miałem możliwość dzięki prezydentowi Zbigniewowi Podrazie przygotowywać wraz z zespołem ludzi. Także fabryka pełna życia, centra przesiadkowe z dworcami i linia tramwajowa.
To taka ciągłość władzy dobrze robi miastu, zdaje się.
No, w tym wypadku uważam, że to był czas na przygotowanie tego projektu. Natomiast nie ukrywam, panie redaktorze, że cały czas ten proces pokazujemy. Pokazujemy, co w nim zyskuje akceptację, dlatego żeby on nie zniknął. Czyli niezależnie kto będzie gospodarzem miasta, to żeby będzie miał szansę go zrealizować.
Będzie musiał go dokończyć.
Zawsze może to przerwać.
Panie prezydencie Sławków, niby nie pański problem, ale od pewnego czasu jednak tak, chociaż inna gmina. Rok temu, ba, dokładnie rok temu, udzielił pan wywiadu, w którym pan powiedział, że skończył się czas dyskusji i pism, czas na działanie.
Tak, tak, tak.
No i co?
No, cały czas mamy blokadę dróg. No, w Euroterminale to odczuwają, dlatego że mamy na przemian organizację ruchu. Możemy jechać cały czas na wprost.
Jasne.
Podjedziemy do dworca w Gołonogu, którego nie ma, tak samo jak nie ma dworca w centrum, ale wracając do Sławkowa, wspólnie z burmistrzem Sławkowa pukamy do wszystkich drzwi. Mamy parę deklaracji i obietnic złożonych.
No ale teraz przyjdzie czas na to, żeby powiedzieć sprawdzam.
Ale chyba jutro się spotykacie u pana ministra.
To burmistrz Sławkowa jedzie rozmawiać, natomiast no, cały czas utrzymujemy ten proces, w którym organizacja transportu do euroterminali odbywa się albo przez Sławków, albo przez Dąbrowę Górniczą.
Burmistrz Sławkowa.
I tu muszę, panie redaktorze, powiedzieć, że dla mnie takim ważnym celem było to, żeby nie dać skłócić mieszkańców Sławkowa z mieszkańcami Strzemieszyc, dzielnicy Dąbrowie.
No, było pochyło w pewnym momencie rok temu.
Znaczy było tak, że ktoś miał złe intencje i nastawiał mieszkańców Strzemieszyc do mieszkańców Sławkowa, że przecież to jest ich problem, ich euroterminal, oni nam powinni przestać tu jeździć. No i wspólnie jakbyśmy mogli tu na tym skrzyżowaniu skręcić w lewo, tak jak autobus wyjeżdża.
Jasne.
I dzięki takim wspólnym działaniom z burmistrzem, chociaż nie do samego początku się z burmistrzem zrozumieliśmy co do intencji, ale szybko sobie wyjaśniliśmy no i działamy w pełni wspólnie, informując, to wierzę, że Euroterminal, znaczy my mamy na to plany i pomysł i nawet projekty, tylko jest kwestia tego, czy rząd zdecyduje się na finansowanie.
Coś tam się nie zgadzało przez chwilę. A jak trudno jest przekonywać rząd, że to jest jego problem?
Znaczy, no trzeba używać argumentów. Trzeba te argumenty podawać w przestrzeni publicznej.
Zbudowano piękny terminal, nikt nie myślał o tym, jak tam dojechać.
No tak, tylko że później jest kwestia, że ktoś mówi, że są drogi, a te drogi są powiatowe. Właśnie tutaj będzie też wybudowane rondo, w tym miejscu jak się zbliżamy w Gołonogu i dlatego tłumaczę, jak jest ten taki ruch nierówny po drodze, to i tam w lewo jakbyśmy mogli pojechać.
Mhm. Bywa.
Znaczy to będzie przebudowywane właśnie teraz.
Mhm.
No, możemy pojechać na wprost. I używać argumentów. Ja jestem zwolennikiem takiej dyskusji na argumenty, bo wtedy mamy nie jakiś nie wiem, populizm, nie jakieś takie puste słowa, tylko mamy konkrety. Jak rozmawiamy o konkretach, to jest z czego nas rozliczyć, jest, ta rozmowa jest uporządkowana.
Ale jakie to są argumenty, których pan by chciał użyć?
Znaczy my pokazywaliśmy to, że jeżeli się decyduje na taką inwestycję jak w Euroterminalu, sprowadza się pociągi ze wschodu i o określonym tonażu, generuje to zwiększony ruch, bo pokazaliśmy, o ile to zwiększyło ruch
No to nie jest okno na wschód Sławkowa czy Dąbrowy, tylko państwa.
tylko całego Polski, a nawet jeżeli się marzy o tym, żeby to było na Europę, no to róbmy to, tylko po prostu dokończmy tą inwestycję, bo nie może się jedwabny szlak taki towarowy kończyć pomiędzy domami prywatnymi w Strzemieszycach czy Sławkowie. On musi mieć łącznik do drogi krajowej i tylko o to zabiegamy.
I nie widzę tutaj, my uzbroiliśmy tereny inwestycyjne w Dąbrowie, przeznaczyliśmy z budżetu miasta ponad 200 milionów złotych, bo wiemy, że to jest ważne dla takiej transformacji gospodarczej miasta, bo żeby się nie być tak bardzo zależnym od dużych, tradycyjnych zakładów przemysłowych i mieć ofertę dla mieszkańców, to stawiamy na innowacyjną gospodarkę i na to możemy wydać, bo to są nasze zadania własne, ale budowanie łącznika do drogi krajowej, no to sorry, to już jest, nie może być naszą inwestycją.
Nie może być waszą inwestycją. Panie prezydencie, jak pan mocno liczy na Polski Ład? Ulala.
Najbardziej liczę na... Chciałbym, żeby zasady podziału środków, żeby to, kto dostaje, jakie projekty, ile, dlaczego, odbywało się w sposób transparentny.
Ile i dlaczego? A był pan pokrzywdzony do tej pory jako miasto? Czuł pan, że gdzieś tam pana pominięto?
Zawsze walczę, znaczy składamy mnóstwo dobrych projektów. Staram się nie oceniać i analizować, czy nie oglądam się na innych, robimy swoje. Natomiast mam obawy co do tego, jeżeli nie będzie w komitetach monitorujących osób, ekspertów niezależnych, czy nie będą dostępne jasne kryteria oceny. I tak jak ja jestem naprawdę fanem rozwiązania, gdzie powstał związek subregion centralny, w którym jako samorządowcy jesteśmy partnerem dla Urzędu Marszałkowskiego, dla wszystkich instytucji, które rozdają środki unijne i do tej pory z nami się liczono z opinią, z rekomendacją, bo potrafiliśmy wypracować kompromis, który jak później przyszły zatwierdzenia z Urzędu Marszałkowskiego, że zgodnie z rekomendacjami taki jest podział, możemy zawrócić i na rządzie nawrócić po prostu.
Zawracamy czy dalej? Mhm.
To byliśmy, to w samorządach nie wrzało, tak? Bo wiedzieli, że to jest jakieś wypracowane, znali argumenty, wiedzieli, czego się spodziewać. No i najbardziej jest taka niepewna to brak takiej stabilizacji, tak jak teraz mamy też sytuację, że nagle pojawiają się głosy, że 500+, które przyjęliśmy jako samorządowcy, zadanie rządowe do tak naprawdę redystrybucji dla mieszkańców, w którym ponad 10% budżetu miasta dochodów to właśnie stanowi to świadczenie. Powiązaliśmy to ze świadczeniami rodzinnymi innymi. Jest to w MOPS-ie, są do tego zatrudnieni pracownicy i teraz się dowiadujemy, że to zadanie rząd przekaże do ZUS-u.
Ma do tego prawo, tylko że po drodze spadnie nam dochód, który ratuje wskaźniki budżetów miast i ma możliwość zaciągania kredytów pod inwestycje, czyli nie konsumenckiej.
A ja znam samorządy, które mówią, Boga chwalimy, że ktoś to zabiera, odciążymy naszych urzędników, zejdzie nam kłopot z głowy.
No znaczy urzędnicy zostaną, dlatego że świadczeń rodzinnych nie ubędzie, natomiast ZUS nie czyta świadczeń rodzinnych tak jak MOPS, to po pierwsze, a po drugie trzeba patrzeć na wskaźniki budżetowe, które tutaj akurat w tym wypadku ta redystrybucja, bo była to redystrybucja, możemy w prawo pojechać, poprawiała znacznie wskaźnik do zaciągnięcia kredytu, ale podkreślam pod inwestycyjny.
Połowa kadencji w istocie za panem.
Mhm.
Jak pan zostawi to miasto za 2,5 roku? Jak pan sądzi?
Chciałbym, żeby to miasto za 2,5 roku było miastem, w którym zrobiłem wraz z całym zespołem ludzi, z którym pracuję, to co zadeklarowałem i do tego dążę.
I będę mógł jeszcze się postarać o mandat mieszkańców Dąbrowy.
Tak, natomiast podchodzę z pełnym dystansem i pokorą. Świat się zmienia, wszystko wokół nas też się zmienia. Staram się wykonywać jak najlepiej moją pracę. Angażuję też dużo osób do tego, żeby w takim tempie, podobnie jak ja, funkcjonowali, ale też bardzo doceniam i staram się odsuwać się od decyzji, w których nie czuję, że moja wiedza jest większa niż osób, które ze mną pracują.
Mhm. To kto je za pana podejmuje wtedy?
Zatwierdzam ja, ale podejmują osoby takie jak moi wiceprezydenci, jak pełnomocnicy, bo też prowadziliśmy taki dokument jak kluczowe polityki miasta, czyli to są takie polityki horyzontalne, które nie tak jak w silosach w tradycyjnym zarządzaniu zarządzają dziedzinami, ale też można rozwój gospodarczy, politykę młodzieżową, społeczeństwo obywatelskie, współpracę z otoczeniem.
Prosto?
Możemy pojechać albo w prawo, pojedziemy już, bo tak się kręcimy w kółko, wiem, ale to
To wie pan, kawał miasta do objechania.
do objechania. Nie wiem, ile mamy czasu, panie redaktorze, bo możemy pojechać bardzo, bardzo daleko.
Właśnie nam się skończył.
Nam się skończył, okej.
Marcin Bazylak, prezydent Dąbrowy Górniczej, oprowadził nas i państwa po mieście. Bardzo dziękuję za czas, panie prezydencie, i za spotkanie.
To ja bardzo dziękuję i cieszę się, że dzisiaj Dąbrowa Górnicza była słoneczna i może taki obrazek właśnie stąd też pójdzie w świat.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za wizytę i rozmowę.